Monika, zastanawia mnie, kiedy u ciebie powstają tatuaże? Czy to jest na przykład jakiś taki proces? Czy myślisz y, o jakimś konkretnym y, na przykład zdobieniu swojego ciała albo coś się wydarza i to jest ten moment, że stwierdzasz, że chcesz y, na przykład zrobić nowy tatuaż. Jak to jest?
E, Zazwyczaj moje tatuaże przychodzą do mnie same, te pomysły. Jak coś w moim życiu się takiego wydarzy, to jest trochę tak, jak się mówi, że jak kobieta e, ma ten nowy etap w życiu, to na przykład e, ścina włosy, tak się mówi. U mnie to są tatuaże. E, Jeżeli coś mi się uda, jeżeli coś mi się nie uda, jeżeli coś się zmieni w moim życiu, to po prostu mnie uderza ten pomysł na tatuaż. On coś symbolizuje zazwyczaj, nie zawsze. E, I wtedy robię sobie taki tatuaż.
A masz teraz w planach jakiś następny?
E, Nie mam teraz w planach, ale wiem, że będzie taki moment w moim życiu, w którym zrobię sobie pewien tatuaż. Już mam na niego pomysł, to będzie taki spory tatuaż, ale muszę poczekać na ten moment.